Cześć, z tej strony Włodi.
I Dzik.
Słuchaj, zaprosiłem Ciebie tutaj, ponieważ chciałbym porozmawiać o naszej kampanii, która się już zbliża. Niedługo rozpoczniemy grę. I chciałem się dowiedzieć troszkę o Tobie, dowiedzieć się również o Twoim doświadczeniu RPGowym, ale także i o bohaterze, którego przygotowałeś tutaj do naszej kampanii. Myślę, że będzie to interesujące również dla naszych widzów. Więc myślę, że chyba najłatwiej jakbym zadał Ci pytanie, a Ty będziesz mógł na nie odpowiedzieć, albo nie odpowiesz, <laughs> jak wolisz.
To zaczynam.
Dobra, to zaczynam. Słuchaj, powiedz mi, jakie jest Twoje doświadczenie RPGowe, ale również wspomnijmy tutaj i chciałem się dowiedzieć, co wiesz na temat Pathfindera. Jakby te dwie rzeczy.
Okej. Nie ograniczam się za bardzo, jeżeli chodzi o systemy.
Mhm.
Gram od science fiction przez low fantasy, high fantasy.
Mhm.
Zaczynałem od klasycznego Świata Mroku i Warhammera.
Mhm.
Warhammer został dalej w moim sercu. <laughs> Ale grywam w Nie.
Okej. Trzewikowy? Okej.
<laughs> Grywam w najróżniejsze systemy i nie wybrzydzam.
Mhm.
A jeżeli chodzi o Pathfindera, dotychczas miałem doświadczenie zagrać w karciankę, która ma bardzo dużo wspólnego z RPG-iem i w sumie nie mogę się doczekać zagrania w high fantasy, klasyczne takie.
Mhm. No, myślę, że możemy się spodziewać, w szczególności, że wasi bohaterowie będą zaczynali od dość nietypowej pozycji, tak bym to określił. Więc tutaj mamy dość interesujący element. Więc powiedz mi w takim razie, z jakim bohaterem przychodzisz na kampanię? Czego możemy się po tobie spodziewać? Kto to będzie?
Okej, nie jest to często spotykana rasa, bo będę grał Wyvaranem.
Mhm.
Jest to tak, <laughs> jest to połączenie kobolda i wywerny zazwyczaj powstałe w wyniku jakichś eksperymentów, więc narodziłem się prawdopodobnie gdzieś w jakiejś wieży maga albo czarnoksiężnika.
Wywaran. Trudne wymówienie, prawda? Mhm. Mhm.
Ale aktualnie będę zajmował się opieką nad pewnym fragmentem lasu, w którym po prostu zamieszkałem i cóż, dbam o to, żeby nikt mi za bardzo nie przeszkadzał i nie wchodził w drogę, a ja robię po prostu swoje.
Mhm. Okej, a twój bohater w takim razie znalazł to miejsce, uciekł prawdopodobnie z jakiejś tajemniczej wieży, gdzie powstał przez szalony eksperyment, albo i nie szalony.
Prawdopodobnie tak. Mhm.
Twoja postać jest stara, już tam od dawna w tym lesie? Ukrywa się?
Nie, on jest stosunkowo młodym przedstawicielem swojej rasy.
Mhm. Mhm.
Jest to rasa bardzo terytorialna, ma to zapisane niemalże w genach. I zamieszkał tam stosunkowo niedawno.
Czyli jeżeli musiałby opuścić swoje miejsce zamieszkania, to prawdopodobnie bardzo by tego nie chciał.
Ciężko powiedzieć, raczej nie, raczej nie.
Mhm. Coś musiałoby go pchnąć do tego zapewne. Mam nadzieję, że nie pchnie nic za bardzo. No ale zobaczymy. Natomiast, słuchaj, gdybyś miał powiedzieć w jednym zdaniu o charakterze swojego bohatera. I o takie jedno zdanie, tak jakby skondensować go.
Praworządny, neutralny. Będzie działał według pewnych bardzo mocno określonych zasad moralnych.
Mocny charakter. Mhm. Mhm.
Z jednej strony będzie miał skrupułów, żeby bronić swojego terenu wszelkimi środkami, ale z drugiej strony też nie jest osobą, która w jakikolwiek sposób chce komuś wyrządzić krzywdę z czystej przyjemności albo z powodu chwili, czy tam jakiegoś przypadku.
Mhm. Mhm.
Raczej
Jasne. Tajemnica. Czy ma jakąś tajemnicę?
myślę, że może mieć dwie.
Mhm.
Po pierwsze, pierwszą tajemnicą będzie, kto go stworzył i jak stamtąd się wydostał i co zostawił za sobą.
Mhm.
Drugą tajemnicą natomiast będzie, co znalazł w świątyni, w której zamieszkał. Znaczy w ruinach świątyni.
Nie wiadomo, cóż to za świątynia, jakie tajemnice skrywa, co w niej się znajduje oraz kto w niej mieszkał.
Tak, jedyne co wiadomo to to, że jestem bardzo mocno oddany, żeby dbać o to miejsce.
Jasne. Aby poznać dokładniej kolejnego z bohaterów, zapraszamy na naszą kampanię. Wtedy też poznamy całą drużynę. A tak to pozostaje nam tylko powiedzieć: trzymajcie się i do zobaczenia.
Trzymajcie się.